Witam was serdecznie z tej strony Remix i chciałbym wam przekazać taką szybką, krótką informację. Bez kamerki, bez niczego, po prostu mój dźwięk, bo jest noc. I tak, i mam gram to w piątek w sumie, bo jest druga. I tak, no dzisiaj się pojawi pierwszy odcinek z Armies of Exigo, z nowej kampanii Przeklętymi. O 11 oczywiście, tak samo będzie jutro, w sobotę. Lecz na niedzielę prześlę wam coś zupełnie innego. A w sumie nie będę wam mówił co, po prostu sami zobaczycie. I wtedy od razu mi powiecie, czy... Chociaż nie. Jak ja już to puszczę, to ja będę musiał to kontynuować. To po prostu napiszecie, co ile chcecie widzieć. O, co ile chcecie widzieć tą serię, bo to jest taka... Powiem wam, że właśnie zrobiłem sobie taką serię na czarną godzinę właśnie, gdybym wyjeżdżał, bądź nie miał warunków do nagrywania, tak jak właśnie mam teraz, że nie mam warunków do nagrywania tylko w nocy, ale to jest naprawdę męczące, nie chcę takich fajnych nowych serii jak Hannibal lub Ram nagrywać w nocy, bo to zero emocji, co możecie nawet zobaczyć w ostatnich odcinkach Gniewu Sparty, bo no już się przełamałem i chciałem to skończyć po prostu. Więc... No Jezus, znowu zaczyna. Więc Hannibala zacznę nagrywać dopiero jak będę miał już warunki. Tak, no bo teraz u mnie pobrali urlopy i no nie mam, no, cały czas ktoś mi łazi, rozprasza mnie i nie lubię tak. Po prostu tak nie lubię nagrywać, dlatego no będzie tak jak mówię. Do dupy jest z tym, że mi tutaj miniaturki niby nie wlazły. A niby są zapisane. Dobra, mniejsza w to. No, więc w niedzielę pojawi się coś nowego. Oczywiście nie będzie to główna seria, bo główna seria to nadal będzie Armia of Exigo i Hannibal, ale póki nie będę miał tych warunków, to będę tam co 2 dni, coś takiego, chyba że w poniedziałek jeszcze wrzucę, o, w poniedziałek jeszcze wrzucę bodajże to coś nowego, bo właśnie teraz na weekend wyjeżdżam i nie wiem, czy zdążę na poniedziałek wam przesłać. Dlatego będziemy wtedy, trochę będzie masówki z Armies of Exigo, chyba że właśnie będziecie chcieli tą moją serię na czarną godzinę częściej. To wtedy da się załatwić, bo mam tego trochę więcej nagranego, więc styknie. Dobra, to chciałem wam przekazać. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach z czegokolwiek. Yo!